Normalnie coś pokrzyczeć.
Kufelki, kufelki, szybciutko.
Można pokrzyczeć, to sąsiedzi nas nie wyjebią jeszcze.
To jeszcze przed spankiem może w ligę zdążymy pierdolnąć.
No tak.
Mordekaiserem na topie.
Mordekaiserem na topie.
A tak ostatnio było.
No, no, pamiętam, bo deciku.
No, no o tym mówię, że się najebaliśmy i graliśmy Mordekaiserem na topie po desku.
No.
Zdrówko, panowie.
Ale to na starym mieszkaniu.
O
Co jest?
O kurwa, awaria!
kurewka.
Ty!
Mąka.
Sąsiedzi prąd.
Powąchajcie, wy już w ogóle nie wąchacie, kurwa.
Prąd, no ja wącham.
No tak, ja wącham, ja wącham.
Gówno.
No wszystko pachnie tak samo chujowo już, no nie, nie wiem.
No to... Ja nie wiem, na chuj my kupiliśmy tyle tego, jak każde to gówno jebane.
No to jest tragiczne.
Kurwa. Wczujcie się w bycie menelem.
Jeszcze nie piłem, poczekajcie.
Ale jak?
Kto?
No ale to by mimo wszystko jedno, czy...
Czym?
Poczekaj, nie, nie krzyczcie, Krystian chce powiedzieć.
Nie, nie, bo musisz pamiętać, że cena i alkohol woltaż jest ważny.
Ty, no w porównaniu do tego śląskiego mocnego, to niebo a ziemia.
Nie, powiem tak. Nie, gównem jest.
No jest gównem, ale w porównaniu do tego syfu
Gdyby, gdyby tylko takie piwa były kurwa pod mostem, to, to bym nie chciał mieszkać pod mostem.
na świecie.
Jakby garażyk był i kamikaze.
Dzięki za to.
Gównem są te piwa, wszystkie, no niestety.
Ty, buny na sprzedaż.
Ale wszystkie jebią metalem.
Zaraz suchar pizdę dostanie.
Co?
Ty na sprzedaż.
Przez tą puchę, kurwa.
Nie wiem, kurwa, wy coś pijecie w ogóle?
Zaraz suchar pizdę dostanie.
No tak, po łyku tego syfu.
To jest jeden.
Dobra.
Ile?
To jest jeden.
Jeden.
Jeden. Z dwoma
Mi się wydaje, że
Gorzej niż Śląsk?
minusami.
Jeden.
No.
to co tam jest le le lepsze było od
Z dwoma minusami.
Tutaj mogę być nieobiektywny, dlatego ocena zostaje wam w pełni.
tego.
Jeden.
Ja nie piłem jeszcze.
Kuflowe mocne.
Ja kuflowego jeszcze nie piłem.
Ja oglądałem ten film przyrodniczy o tym, więc...
Ja też nie.
Klasyk.
Sorry.
Na zdrówko.
Nie ma problemu.
Smakuje, Patrynio.
Nie pijesz kuflowego?
Pokaż rączki.
Leć go.
To cieplejsze.
Zimne, kurwa, no zimne jak skurwysyn.
Cieplejsze.
Pa, ile piany, to dobre piwo.
No.
<laughs> Normalnie pieni się, jest git.
Muszę popisać.
Co tam przytulasz, Oskarze? Ruchamy się?
Pierdolimy się w dupę?
<laughs> Ja pierdolę.
Lejesz to?
No, pewnie.
Zamyślił, rozmarzył się.
Zamyślił się, kurwa.
Rozmarzył się.
Myślę, myślę, czy lać dalej.
Proszę Patryka.
Idziemy coraz wyżej.
Ty czemu?
Co, jakie to jest piwo?
Ja tu się...
Ty takie dobre, że nie chciałeś lać?
Kuflowe.
Ale ty, to nawet normalnie wygląda.
Kuflowe mocne.
Ale patrz, patrz, jakie pianka.
Faworyt.
No piany sporo.
E właśnie, bo to wygląd... <laughs>
Patrz.
Wygląd.
Na tych kartkach to wygląd to nie był puszka, tylko kurwa to jak to wygląda.
Na pewno?
No tak. No tak!
Ale my tak, ale my oceniamy, no.
Nikogo kurwa puszka nie obchodzi.
Nie, ja,
Jak to?
Patrzysz na barwę piwa.
ja zawsze patrzę na puszkę.
O kurwa.
Jest coś takiego jak barwa piwa, Piotrek.
A to Argus spada na jedynki.
To Argusy wszystkie na jedynki!
Argus dętka jak chuj.
Ja myślałem, że to wygląd
Jego już nic nie uratuje.
Ja też myślałem, że
puszki!
Ale przez Argus miał nawet trójkę.
puszki.
Który?
Zwykły, ten, ten zwykły i mocny.
Trochę orzechem podjeżdża?
A ten mocarny?
To wszystkie ocenę niżej.
Mocny miał trzy.
Premium miał tak nisko.
Dobra, zdrówko.
Ocenę...
No
Dobra, pijemy.
Zdrówko.
premium ma jeden jednak.
Na chuj wyzywacie tego tentaciona, chłop nic złego nie
Orzechem trochę podjeżdża?
Co ty z gównem?
zrobił, a wy piszecie sroki tylko dlatego, że ma liczby.
Nie!
To prawda, troszkę
Xayoo teraz powiedział, że Bartosz jest
Dziwnie smakuje.
Orze orzech, orzech.
jaki kurwa
To jest kurwa spirol.
Jest, jest nieco orzecha.
Ty, ja widzę, że przy kilku promilach to już ci ten melon załącza, kurwa.
To jest to jest...
Orzech, czuć orzech.
Czuć orzech, nie?
Czuć orzech, tak.
Ale wy mylicie orzech ze spirolem, to jest spirol.
Nie, nie, nie.
Nie.
Syf totalny.
Spirol jebie ostro.
Patrynie, to nie zerwij wszystkiego.
Nie, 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 nie.
Bo ty każdego zerujesz, jaki dostajesz, to się źle skończyć może.
Kurwa tragiczne.
Jest orzech.
Jest orzech?
Co to moja wina, kurwa, że wy nie zerujecie?
No tak czuję, nie?
No, a.
<laughs> Tak, tak samo jak ty.
<laughs> Myślałem, że w składzie jest orzech, ale czuć orzecha, czuć.
Czuć orzecha, w chuj.
Jest tak chujowe to piwo.
Tak.
Dobrze, ale jakie są oceny?
Nie, ja bym dał cztery.
Trzy. Ja trzy daję, przepraszam.
Ja daję jeden.
Przepraszam.
To ile będzie ocena ogólna?
Polak? Jeden.
E, ja daję jeden.
Jeden.
Jak to?
Jest kurwa...
Mi to strasznie nie podeszło.
Mi strasznie nie podeszło też.
Zrobię dwa.
O, ja mam
Trzy i pół daję.
Nie, ale...
dwa?
Bo to jest taki kurwa... To jest najgorsze z nich wszystkich. Ale to jest tak złe.
Jak to?
Rozumiesz, że aż patrzysz na to z politowaniem. Jak taki zbity pies brzydki. Że aż chcesz go przygarnąć, przytulić.
Nie.
Weź mu polej
Ja mam
Ja się nie zg...
Domingusa.
takie wrażenie, to jest... No to jest klasyk, no ja to wiesz, ja to piłem to. Jak jeszcze kurwa, wiesz... Zanim ciężko zapracowałem na swój sukces, to, to, to wiesz, takimi napojami się raczyłem i dobrze wspominam te czasy.
No.
Trzy.
Ty, może Dominik przepłukasz nam szklaneczki, co?
To jest... To jest dobre.
Może się to już miesza powoli.
Bo to metal może został na ściankach, mi się wydaje.
Bo ja nie wiem, ja tak szczerze to już od trzech to do jedynki. Czterech daję jedynki, bo...
Nie, ten był inny niż reszta, ale potem...
Dobrze, to wypłukamy. A jaka ocenka będzie kuflowego?
Jeden.
No trzy.
Co kurwa jeden? Ja daję cztery i pół.
Trzy. Ja pięć.
Olsza?
<laughs> Bo się wkurwiłem.
Trzy, trzy.
Jeden.
Jeden.
Trzy. Średnio.
Zakuflowe jeden.
Jeden, sorry.
Dobra, za ten film przyrodniczy trzy.
Najlepsze jest to, że osoby, które piszą
Ja daję jeden taki.
Dobra reklama była.
X X pisze u niego na streamie, że jest koksem i ma się nie zmieniać X D D D D.
O kurwa, no jeszcze dużo tutaj jest w środku.
Ja pierdolę.
Ile nam jeszcze zostało, Dominik,
Nie, ale ja to...
Czy ty się psiknąłeś perfumem?
tak na oko?
Mhm.
Żeby nie było, że medal.
<laughs> Czuję właśnie.
Ale swoim?
Nie, tamtym.
Moim. <laughs>
Ale pachnie,
Ład, ale ładnie pachnie.
To Versace.
kurwa!
Versace.
No, no mam taki, no mam.
Dobra.
Ale naprawdę ładnie pachnie.
Nie chcesz z Krystian pogadać może troszeczkę?
No, no, podoba mi się to.
No chodźcie
To
A ty,
pogadać.
jest mój sekret.
Kubuś, nie chcesz pogadać?
Z kamelkiem?
Chodźcie pogadać.
Ja mam ten jako drugi popo.
A potem do toalety?
A jak pierwszego nie użyłem tego, to ten użyłem.
To czekaj, ja idę do toalety.
Ale to kto zostanie z widzami?
Ty nie chcesz sobie pogadać?
Ale na pewno pokaż mi to.
E, ty nie chcesz sobie pogadać?
Ja zostanę.
A kto z widzami
Na balkonie?
Ty zostaniesz, posuń się.
zostanie?
No Aki.
Ja zostanę?
A zrobisz, zrobisz Q and A?
Ja, ja zostanę z widzami. No.
No dobra.
Idę do toaleta. Ile zostało, Dominik?
Pa, jaki ja jestem menel tu, pa, pa to.
Ty.
Twoje perfumy, Szeko?
Nie miałem żadnych oczekiwań co do tych piw, i tak się zawiodłem, kurwa, naprawdę.
Siema.
Tragiczne są.
<clears throat> Kiedy stream Xayoo? W czerwcu już.
Powrót.
To już w czerwcu.
Na coś trzeba odpowiedzieć?
Mega dymy.
Nowy banger od Big S Sabojców? O boysów, kurwa.
Pewnie budynia.
Tak.
Ty, coś nowego. Olsza Fanka Remix.
Dobra, ho.
Nie!
Co?
Zobacz ile łapek w dół, nie puszczaj.
Łapek w dół dwadzieścia, do dwudziestu sześciu w górę.
No. To znaczy, że cringe.
No dobra, to nie odpalam.
Mogę sobie ten?
Pewnie, możesz se zajebać szluga, nie ma problemu.
Nie, teraz, teraz może nie.
Już to C B D pewnie.
No ta, ale...
Czy będę dzisiaj śpiewał zero zero czy nie? Bo nie wiem, czy będę w stanie zero powiedzieć zaraz.
Ty, mamy problem, bo jesteśmy dopiero w połowie, a Holak już mówi, że ledwo stoi na nogach.
zero zero trzy.
Kurwa.
Jak to?
No bo zimno mu jest.
No bo go nogi bolą.
No dobra.
Holak już odpada?
Yy...
Kubuś.
On w kiblu.
O.
Fanarty? Jakie fanarty?
A czemu są widzowie zamknięci?
Release the plebs.
Release the... the guys. No patrz, no wypuść. Pa, reklamę zapierdola.
Ja zostałem zero centów wczoraj.
Ja wyglądam jak żul, widzowie?
No. Wyglądasz jakbyś telefon skroił przed chwilą i jest ucieszony.
Jak to?
No. Czapka w pierdolka.
Nie, no wyglądasz jak, wyglądasz jak tracker. No to w sumie to samo co Menel prawie.
Poczekaj, bo...
Tak.
Aha.
Co tam, Kubuś? Trzy psiki?
No elo. Reklama T F.
Reklama T V, T V, T V, T V.
Czekaj, kurwa, nie spoileruj.
Siema Piotrek, ja mam szybkie pytanie do ciebie.
<laughs> No, co tam?
Chcesz chipsa?
A to są te, co kupiłem? To dobre?
No. Widzowie.
Tak jest tak.
W porządku jesteście.
A, to te już biorę.
W porządku są widzowie.
No.
To prawda.
Ty, obszczałem całą W G kibel. Nie trafiłem. <laughs> Żartuję. Mam cię.
<laughs> No dobra.
Ty, kto na gadkę? Kamer.
No Holak jest napruty już.
Ty, Holak jest tak nakurwiony?
Mhm.
Chodź przed kamerę, to ci zajebie.
Yy, gdzie był ten? Gdzie był płyn?
Co? Ty, ale coś zajebało. Ile jeszcze piw? No nie wiem, tak z trzydzieści.
Daj mi ten płynik. Czy on go wziął, czy on go wziął stąd może?
Co, chcesz płyn?
Chuj z tymi piwami, gramy w coś?
Co?
Dawaj w ligach.
Pił... <laughs> Nie no, ja nawet nie zalogowany.
Ty, ale chujowe emoty dodaliście. Snorlax skurwielu. Wypierdalam cię zaraz. Usuwaj te gówna. A będzie liga bez kamerki?
Liga bez kamerki.
Z Lofi hip-hopem?
Polski rap.
Ty, a chcesz czapę?
Możesz dać.
Ty, a poka tą swoją. Nie masz?
To tak.
Poka.
Co tam, Aki?
Ty wyglądam jak raper?
To łapie ten jara. To łapie ten jara.
Nie chcę ci robić przykrości, Piotrek.
Dobra, idę do kibelka.
Dobra.
Ale jak raper to nie.
<laughs> Do głowy.
Wodogłowie?
Coś ma malutką główkę.
Poczekaj, a... A jak ci zrobimy na przykład coś takiego?
Minigłówka.
O kurwa.
Tak to oddaję akurat.
Bandit. Weź se popraw, bo...
Poczekaj, jeszcze kietę trzeba wyciągnąć.
Nie wiem, jak się to poprawić.
siedem pięć zero, a nie pięć osiem pięć.
Koniec streama, jeszcze jakieś trzydzieści browarów zostało.
Ty. Spojrzałem na pytania, które tu są i są chujowe strasznie.
Ja ogarnąłem.
Dobra, dawaj szybkie.
Dobra, jedno szybkie.
Nie, nie.
Ja, ja jedno szybkie dla was, dawaj.
No, nie, no, dawaj, no.
Proszę. Jedno szybkie, dobra. Wymień trzy rzeczy, których nie powinno się kupować od ulicznego sprzedawcy. pięć sekund masz.
Yy.
Narkotyki, alkohol.
Perfumy.
Ubrania.
S?
No to chujowe to pytanie.
Kurwa mać.
Dobra, inne. Dobra. Wymień trzy synonimy wyrażeń upić się, pijany.
Najebać się, napróć się, mieć korba.
Najebany, napierdolony, wyjebany w kosmos.
Okej, super.
Najeba, no, właśnie.
Dobra. Wymień trzy osoby, które nie powinny zdejmować koszulki.
Suchar.
Ja.
Ja.
Suchar, Popo, Japczan, dobra. <laughs> Następne. Wymień trzy sytuacje, w których rozmiar ma znaczenie.
Penis.
Penis? Y.
No już minęło na
No
Tyle już, tyle,
pewno. No już
już nie, nie da
nic
chuj z tym.
rady.
więcej nie ma znaczenia.
Dobra. Wymień trzy osoby, które są znane z głupiego zachowania.
Popo, Japczan.
No i ja.
Kurwa, ja teraz czytam, bo
No.
Nie, na Popo w sumie nie jest.
wyjdę na debila, że nie odpowiadam.
Nie, jestem w chuj. A,
Y. Wymień trzy miejsca, w których możesz nabawić się grzybicy.
Basen.
Basen. Kurwa, chciałem powiedzieć...
Łazienka na siłowni i że ma czasu.
Nie wiem dlaczego, ale chciałem powiedzieć winda. Nie wiem.
Czemu winda?
<laughs> Właśnie, kurwa, nie wiem.
To już było.
Ty, ale co to jest to, kurwa?
Pokój suchara bez kitu.
No ale to zjebane, ty. Wymień trzy rzeczy, których nie powinno się robić przez Skype'a.
Pokój suchara i paramaxila.
Nic.
Pokazywać dicka.
Wszystko można.
Ruchać, y, deala ogarniać.
No jak to są chłopy, co na Skype'ie ruchają na kasę innych chłopów starych.
Ej, tu jest podzielcie się na dwie drużyny.
Nie powinno się, ale można.
Nie powinno się...
Zjebana jest ta gra, kurwa.
Nie, trzeba ich jebać, bo to debile.
A ich jebać, tak.
No trzeba, to...
No bo
Ale...
Nie ogarniemy tego.
tego się używa jako czasu, no.
<laughs>
Nie, mi się,
Ale takie coś jest.
Ale to,
nie, mi się wydaje, że...
To jest, to jest, to jest klepsydra.
to kulka powinna być taka i spadać.
Chłopaki, trzeba wracać do picia.
Nie, ale jakbyśmy mieli w to grać...
To ja muszę siku zrobić.
Jakbyśmy mieli w to grać, to raczej już, już teraz, bo później będzie coraz
To jak
Daw, dawaj
ciężej.
zabawka dla...
rapuj do tego.
To jak zabawka.
Dobra, chuj z tym. Zjebana ta gra.
Nie, ale to może być fajne. Tylko...
Dobra, gdzie są browary?
Tylko na dwa teamy trzeba się podzielić, nie?
No, czekam na jakby świeże boraksi.
Mi się wydaje, że tabu byłoby lepsze teraz.
Dobra, gramy w ostatnią literę.
Dobra.
Anakonda.
Kto teraz?
Arszenik.
Azerbejdżan.
Ale nie, to po kolei trzeba.
No to jak lecimy?
No to usiądźcie na swoich miejscach i po kolei.
Trzeba to jakoś ustalić. Ale ja muszę się iść odlać.
To ja muszę... Ja lecę pierwszy.
No to, ale to, to kible.
No to możemy naraz.
No to ja do zlewu.
Ja pierdolę.
Olsza freestyle?
Ja nie umiem.
Nie umiesz freestylować?
Nie.
To zaśpiewasz coś?
Ja umiem freestylować, ale o takich rzeczach, o których nie można freestylować na streamie.
A, ja rozumiem. No dobra.
Dobra. Ja ci coś teraz powiem.
No.
A ty musisz zgadnąć, co to za słowo, ale ja mówię naokoło.
Dobra.
Dobra.
Po gadce z kamerą idealne.
Trzyma się tam itemy, co...
Do piwko zajebiste.
Co na siebie potem je trzymasz.
Torba. Szafa. Komoda? Szuflada?
Majtki.
Blisko. Ale takie osobne.
Szuflada.
Osobny pokój na chacie.
Yy, garderoba.
Garderoba.
Dobrze! That's so pog, dude. Okej. To jest taki... Taki kurwa... Jak muchomor.
Grzyb.
Grzyb.
No! Mamy to! dwa zero.
Nie mogłeś powiedzieć, rośnie w lesie po deszczu?
Poczekaj, zaraz ci powiem. Nie mogłem, bo las zakazany i rośnięcie też zakazane. Zobacz.
O.
Ty, jemy coś?
Ty, ale ja...
No.
Ja to bym napił się czegoś.
Co to jest lycra?
Litra?
Nie wiem.
Czego napił, że piwka?
Ech, uj wie.
Ty, bo Olsza chce pić piwko, chłopaki.
Kontynuujemy ten test, czy nie? <clears throat> Czy już chuj, odpust.
Materiał jakiś.
Co materiał?
Materiał.
Poznają się już.
Ty, ale mnie niewyraźnie.
Nie no, próbujemy, ej!
Hmm.
dwadzieścia browarów zostało, go go, kurwa.
Tylko dwadzieścia?
dziesięć zostało, dawajcie.
Nie no, nie, nie. Tak, kurwa, mogę policzyć dokładnie ile, ale...
Jedziemy dalej.
No to ja ci mogę.
To we polisz.
Lajka.
O kurwa, ty.
A był już test z mleczkiem?
Nie. Ale ten...
Może oddać.
X-Gamer napisał, że X-Gamera z wódką i mlekiem można mieszać i że to dobre.
Luki, dawaj
To był troll jak chuj. Przecież to twaróg się zrobisz.
Nie, no to oni napisali normalnie.
Luki.
Luki Boba.
O, Luki.
Przypominam, że na X-Gamerze dzisiaj z kodem POPO trzydzieści trzydzieści procent zniżka.
Co?
A?
What the shit?
O.
Ja pierdolę. Ale wiesz, co się nie obniży po X-Gamerze? Na pewno energia twoja, jak to wypijesz.
<laughs> No na pewno nie.
X-Gamer. Oddaję.
Dobra, to dawaj te browce.
Nie wiem, ja tam chcę w talizmana zagrać.
Majszalina, dziękuję za pięć giftów.
O!
Ej.
O, Majszalina też u mnie giftowała. Dzięki za pięć giftów.
Suchar.
Dzięki.
Uwaga, można już usiąść, bo chciałbym wziąć kolejne piwska.
A...
No dobra.
Kurwa.
O, talizman.
No dobra.
Dobra, dawajcie na piwka.
Kurwa mnie jebie w środku. No dobra.
Holak, a jak ten? Jak się czujesz?
Dobrze.
Ja spoko.
Gospodarz!
Tifi, tifi.
Ja spoko się czuję.
Gospodarz, proszę zwołać picie.
Ty, a zamówimy jak już ten?
Dobra.
Jedzonko?
Ty, to na chuja kupiłem dziesięć paczek przekąsek i siedem kabanosów.
A co kupiłeś na przekąski?
Kabanosy, paluszki.
Co? Zamówisz mi?
No to dla mnie git.
Co chcesz?
Wieśmaka podwójnego.
A, ty chcesz maka.
Nie.
Daj telefon,
Nie, żadnego ma... Nie
Ja pi...
Piotruś.
wiem, ja to się zbełtam, jak tylko kurwa
Co, chcesz maka zamówić?
No.
zobaczę jakiegoś maka.
Kto wyzeruje browara i za ile?
No, ale dla was, ja nie jem takich rzeczy.
Ty, testerzy, kurwa, pijecie borsa, to już nie możecie wytrzymać.
No, Krystian siedzi i
Masz.
O, on, on się paruje już.
czeka, czeka, ładuje energię, trzeźwieje.
Dobra, szybko zamówienie zbieram.
Za dobrze się czuję.
Wieśmak podwójny w zestawie kartofelki, sos śmietanowy.
Ja pierdolę.
I szybko w kieszeni.
No nie kładź się!
To że żartuję, kurwa. Boga.
Jaki sos do kartofelków?
Ja coś zajebę.
Śmietankowy. Śmietankowy.
No i bo jest pytanie, kto wyzeruje browara i za ile dolarów?
Jakie picie?
Ja.
Liptonek.
Ja za pięćdziesiąt.
Za ile?
Dzięki Majszalina za kolejne pięć giftów.
Wyzerujesz browara za pięćdziesiąt dolarów?
Nie, bo się zżygam pianą.
Za pięćdziesiąt dolków?
Ja mogę wyzerować, ale nie jakieś gówno. To.
Ja też.
Nie gówno.
Jakie picie, Holak?
Lipton.
Lipton Ice Tea.
Dobra.
Ty za pięćdziesiąt dolków to ja mogę też.
Nie, ja nie, bo pamiętam,
Ktoś jeszcze coś chce?
Ja nie.
No.
Tak się wydaje.
jak zawsze mi się browary zrobię, to jest tyle jak piana, nie lubię tej piany
Co?
A, no
strasznie.
Luki, chcesz coś z maka?
tak.
Nie.
Nie, nie, ja nie chcę nic.
Aki?
Może frytki, ewent- frytki mi możesz wziąć.
Wege burgerek?
Fryteczki chcesz?
No.
Dobrze.
Ja chcę hot doga.
Ale nic więcej, kurwa.
Co?
Chcesz coś z maka, Popo?
Pop... Aki chce tu for you.
Nie, ja nie jem, pierdolę, ja nie ku...
Czy sosik, Luki?
Nie po to kupiłem tyle rzeczy, żeby
Nie.
Sam
maka sobie
Ja chcę to for you.
ketchup ewentualnie?
zamawiać.
Proste.
Co?
Ketchup sam ewentualnie.
Nie.
<laughs> Sam ketchup?
Dobra.
Aki chce tu for you.
Bez niczego.
Czyli tu for your cheese, dobrze, tu for your cheese.
To for you z cheese'em. Fryteczkami.
A może kartofelki nie chciałbyś?
Nie.
Okej.
Nie chcesz sobie takich dwóch cheese'ów zjeść i dwa razy weźmiemy to for you? Ja chcę same frytki zjeść.
Dobrze, to ja wnoszę kolejne piwka.
Nie, nie.
Teraz tak zwane klasyczki.
Ktoś coś jeszcze chce?
A weź to.
Klasyczki z polskich sklepów.
No weź.
Tak. Królewskie.
Ja proponuję zrobić Tatrasia.
O!